Cześć, dziś pokażę Wam, jak zrobić mini maszynkę do czyszczenia. Potrzebne będą gąbka, wymiary pięć na pięć centymetrów, kombinerki, silniczek dziewięciowoltowy, zasilacz dziewięciowoltowy lub bateria dziewięciowoltowa, włącznik i wyłącznik, mała śrubka z zakrętką i śrubokręt. Bierzemy gąbkę i robimy śrubokrętem dziurę. Teraz bierzemy taką śrubkę, tylko że tutaj wsadziłem kawałek drutu, żeby się trzymało, jak wsadzimy silnik. Teraz bierzemy, wsadzamy śrubkę, przykręcamy śrubką. Z drugiej strony trzymamy. Można pomóc sobie kombinerkami. O, spadło. I teraz bierzemy silnik i wsadzamy tutaj. Teraz montujemy włącznik do zasilacza i silniczka.
A oto efekt.
Czekaj, już.
Nie, no, no, no weź to załącz.